O, pętla na szyję.
To oznacza...
Kurwa pętla.
Co to?
Ręka rękę myje.
<clears throat> Dobra, ugrywam to.
Buremu pętla na szyję.
No nie, bo ja ugrywam.
Ty to jedynie możesz z mordercą zejść.
Ej, nie kłam. Się rozjadę Mazdą, jak już dam prawko.
To ani z chaty nie będę wychodził, jak będziesz miał prawkę.
Bo ja wypierdolę do Niemiec.
Burego to nie zatrzyma, że ty będziesz siedział w domu.
Jak ja gdzieś drugą zobaczę, od razu wiksa w drugą.
Pierdolę się na rondzie pod coś i tam wjadę.
<laughs> Tak, ten tam wyleciał na jebzidy.
Ja wiem, że...
Widziałem, jak gościu w kosmos poleciał na rondzie.
Pierwsza syrena, co zawyje i usłyszę, że wypadek, już będę wiedział, po co jadę.
<laughs>
Knajpa pod martwym ziomkiem.
Już będę te w strażnicu już odpalę te do rozcinania samochodów.
Jesteśmy w trzech.
Super.
To?
Cofnijcie się.
O, tutaj.
Cofnijcie się.
No, na razie. Gram.
Kto to jest?
A już wiadomo?
Widziałem, jak coś niszczył przez chwilę.
Jest.
To nie jest ten, co strzela?
Co? Ten kurwa. Egipski pis... Nie. Kurwa, doktor.
O Boże, doktor.
Tak, ten co strzela.
Myślałem, że ten kurwa.
<clears throat> Ale ma aureolkę za plecami.
Ano. Chyba tu idzie.
O kurwa, masz rację.
Kurwa, przepraszam.
Nie, to jest doktor!
Kurwa, niszczył. Doktor. No doktor.
No doktor, doktor.
Myślałem, że to jest ten, co strzela.
Za mną?
Czym strzela?
Edgar?
Dr. Edgar. Wszedł na piętro budynku.
Co ty gadasz? O kurwa.
Ale to są dodupcone generatory, ja pierdolę.
No tam ja widzę, jak on cokolwiek niszczy, to ja go widzę, nie?
A on mnie...
Gdzie on jest.
A co on mi zrobił? Bo on mnie trafił z tego swojego karabinku. Ale nic nie mam nic.
To nie karabinek, to jest taka...
Karabinko.
<laughs> To taka maczuga prędzej.
<laughs>
Ale dojebane generatory tu są. To jakaś aktualizacja była, czy co? Czy tylko na
Tak.
Idzie do mnie?
tej mapce są takie?
Idzie do nas.
O.
A, fuck. Co się dzieje z moim mózgiem? Mam znaczek, że mi chyba IQ spada.
Madness.
Zrobiłem generator, zdążyłem. A tamten na tym podejście jest naczęty?
Tak, jest prawie skończony.
No to mówicie i macie, ja tutaj zrobię go.
I nie będzie tak jak ty chcesz.
Na dole salonu łazi. Aj, kurwa.
Ty kurwo jebana.
Namiesza mi w głowie.
A do czego jeszcze była?
Uświadom to sobie.
Duża aktualizacja na Steamie do czegoś była. Nie pamiętam do czego.
Jest tu! Nie, to jest hologram. <laughs>
<laughs> Jak sobie myślę,
W budynku jest generator.
Ja pierdolę.
on jest daleko od nas, Bury, co ty pierdolisz?
Bo wziąłem hologram.
Ty masz narąbane chyba.
Ja ci wypierdolę.
A teraz tu idzie.
O Boże.
Puść, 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 puść generator, puść generator, Bury, puść generator!
Zablokowałeś?
Zablokowałem, ale za mną poszedł. Bury, współpraca z tobą, nie? W DBD to jest kurwa poezja po prostu.
Nie wiedziałem, o co chodzi.
No powiedziałem, puść generator. Musiałem się powtórzyć 10 razy.
Puściłem.
Chodź do góry. Chodź do góry, bo on cię zgubił chyba.
Aha.
A w sumie ty mnie widzisz, nie? Czy robimy? Robimy.
Walimy to, co mamy. Tamten generator jeszcze jest zablokowany, nie? Teraz się odblokował.
Do chuja, ja już zaskoczyłem.
Coś się bzyta koło mnie.
I to pizda jebana.
Aj!
Ulecz mnie.
Okej.
Też mam apteczkę w sumie, ale chuj. Mój mózg ma teraz dwie strzałki w dół. Nie wiem, co to znaczy.
Jesteś rozjebany psychicznie i fizycznie.
Dobra. Tutaj ktoś naparza na pianinie. Pośpiech.
Dobrze. Pośpiech. O, Madness będzie, uwaga, bo napierdala, uciekajcie od niego.
Okej, poszedł se. Idę po BD.
Poszedł tam, gdzie robiliśmy generator. O kurwa.
Chodźmy na tyły. Uleczę cię.
Mogę sam, ale skoro chcesz.
No ja mam super apteczkę. Ona jest super. Tak, idzie.
Jest za mną.
Spokojnie, tylko hologram. Nie przestraszę się.
Jeden jest po lewej, drugi po prawej generator jakby co. Obydwa są naczęte.
Dobra. No robimy chyba tak. Co żeś narobił?
Ja sprząt...
Jest za mną.
Nie. Taki malutki paseczek miałem, bardzo mały.
Nadal jest za mną. Idę.
Chyba idzie w naszą stronę, Bury.
Środkiem ulicy idę. No jest za mną.
Ale to idziesz po prostu na nas.
Super, świetnie. Sorry.
Wyskocz.
Trochę przypałówka, gubałówka. Idę stąd.
Czemu to było pół generatora, teraz nie ma nic?
Bo poniszczył. Dobra, nie wiem, gdzie Pit poszedł, ale chyba go zabrałeś.
No ale kurwa, kręciłem go.
O, siema.
Siema. No, zgubiłem go.
Jest tam, niszczył. Będzie tutaj szedł. Idzie, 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 idzie. Polecam się rozejść. Tak, tak.
Nie idzie.
Gdzie go masz?
No szedł tu. Jestem prawie pewien.
Oj.
Teraz, no idzie. W sensie nie ślepi.
Teraz idzie.
Tamten generator na podejście zrobiliście, nie? Na tej scenie.
Ta.
Chociaż to w sumie nie jest scena, tylko tam po prostu wieszają ludzi, ale niech to będzie scena.
Gdzie on jest?
Łazi koło generatora, to robiliśmy.
Kręcił się cały czas koło tego Tak.
Tak.
O kurwa.
Poszedł gdzieś na bok.
Ta mapa nie jest zbyt duża mimo wszystko.
Jest za mną.
Pieprzony. O, to niedobrze.
Idę robić ten generator.
Nie. Odpuścił mi.
Goni kogoś chyba, czy nie?
Mi odpuścił.
No kurwa!
Tam, bo widziałem ciebie, Bury. Nie krzyczcie, jest dobrze.
Mnie goni.
Kondi, czekaj.
Jakby co.
Co chcesz? Czemu ty się nie uleczyłeś?
Ty szybciej to robisz. Nie musisz apteczką.
Chodź tam.
Poszedł, odpuścił ci Bury, poszedł w drugą stronę. Nie wiem, czy widzi wtedy, czy co, ale...
Mhm.
A, Kondi.
Co jest? Co jest? Co jest?
Jak widzisz takie krzaki, to się chowaj w nich, bo ci nie widać.
Leczysz?
Aha. O.
Ale my masturbują. <laughs>
Gdzie to są generatory do ciężkiej cholery? Tu z tej strony mapy chyba mamy wszystkie zrobione. I to jest chyba przypał teraz, bo będą obok siebie reszta.
Ten jeden jest tam, gdzie byliśmy, nie?
No, trzeba teraz...
Ale on jest rozjebany do końca.
Bury,
Trzeba się zastanowić.
to jak uciekałeś od niego, to koło generatora przebiegałeś przecież. Bo ja go robiłem.
No jeden był Aha. A jeden był tam też obok, jak startowałem.
Tu jest generator, cholera jasna. Ja nie wiem, czy jaki tu jest dostęp na takiej werandzie.
Kurwo mać.
No, próbujemy.
Chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
Mhm. To ze spacjami będzie przypał chyba. Kurde, teraz w drugą stronę leci.
Gdzie mam lecieć w lewo?
Nie, nie, ja mówiłem do siebie. <laughs>
A, do siebie mówisz.
No bo ja z mózgiem <clears throat> mam kłopoty. Mi w drugą stronę ta spacja leci, w sensie to kręci się w drugą stronę.
No.
No co to za przyjeb? Zdupiaj mi stąd.
Cholera, Bury. Nie wiem, czy jak my zrobimy ten generator, to będą dwa obok siebie.
Patrzcie, patrzcie, idzie!
Idzie, no.
O, jest pizda, idzie.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Mhm.
Uciekaj.
Hit, najwyżej.
A mogę od ciebie hita przyjąć. I jeden jest...
Jest tam.
Czekaj.
Tam były dwa na pewno koło siebie, no.
No tutaj są dwa koło siebie.
Ale to więcej powinno być.
Jest tutaj po prawej jeden i na końcu ulicy jest jeden. Ten na końcu ulicy wydaje mi się będzie łatwiej chyba zrobić.
No to idziemy.
Kurwa chujowo.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ło, tutaj!
Za mną.
Ale ekipa tutaj przy tym generatorze się kręci. Widzę cię, Pit. Ja będę szedł w twoim kierunku, żeby cię od razu tutaj masować. Tylko że on cały czas jest na twoim tropie.
Mhm. Zgubiłem go.
Nie, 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 nie. I biegnij dalej, biegnij dalej. On jest za tobą.
A, jest, no. Fakt.
A ty, Bury, co tutaj robisz?
No, on jest za mną cały czas.
Po prawej jest.
Ej, tu jest jeszcze generator. One są wszystkie w linii ustawione. Są trzy generatory. I wszystkie są po drugiej stronie drogi. Wiesz, o co mi chodzi.
Mhm. Siema.
Poczekaj, niech skończy robić tam.
Co byście chcieli?
<laughs> Pomacać cię.
Okej.
Jesteś miękki w dotyku.
<laughs> Tylko nie po cyckach, bo są robione.
Miękki jak aksamen.
Spokojnie, ja tylko pocipię.
No. Ale prędkość ruchu.
No dobra, wszystkie generatory są tutaj w zasadzie.
Kurwa łap.
Chodźcie
Czemu?
A,
za mną, chłopaki.
Kurwa, ja chciałem ten robić.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś, Peda?
no, gina.
Ale gdzie? Gdzie? Bo ja cię mogę ocalić nadal.
No, mniej więcej w tym miejscu, co wtedy.
Dobra. O kurwa, no już się nie uratuję.
Co siedziałem schowany za
No.
Drugi raz czy trzeci?
krzakami. A, trzeci.
Cześć.
Kurwa.
Schowałem się, siedziałem sobie za krzakami i przyszedł i chuj.
No to mamy wszystkie trzy generatory blisko siebie, nie? One są wszystkie na tej drodze praktycznie.
Gdzie robisz, Kondi?
Kurwa.
Trzeba to razem robić.
Już wiesz, już wiesz.
Dobra.
Ta spacja jest popieprzona. Bury, wiesz gdzie nie biec. Ej, idzie tu.
Idzie.
Cholera. Może być kurde problem. Ale ja za chwilę będę mieć blokowanie dostępne. Chyba za mną poleci. Nie, poszedł za tobą. Nie, nie wiem gdzie poszedł.
Nie, za burem poszedł chyba.
Ja widzę.
Dobra, idziemy robić.
Nie, za mną nie idzie. Odcinki.
Wracam, wracam, wracam.
Kurwo. Pan mi ryj.
Będzie szedł w naszą stronę teraz. Mogę go zablokować, Pit, jak będzie, jak trzeba. Blokować go czy nie?
No, blok.
Jeszcze trochę porobię.
Jest tam blisko.
Blokuję. A mnie zrobił z tą paletą.
Uważaj. O kurwa. Bury, zejdź na dół.
Mój mózg się zaraz swajczy.
No jak on jest pode mną. Gdzie mam zejść? Gdzie wy jesteście?
To już nieważne.
A muszę się otrząsnąć, Jezus. Fuck.
Ma mnie.
Albo mnie. No fuck, muszę stąd spieprzać. Jak sytuacja z tym generatorem wygląda?
Nie wiem. Ja się muszę uleczyć. Bury, ty który raz?
Pierwszy.
A, bo ty widzisz mnie.
Ale jaja. Do 2020, znaczy od 2022 roku w nowych samochodach ma być coś takiego, że nie będziesz mógł przekraczać prędkości.
Poszedł twój.
Niszczy generator tam, na który robiliśmy.
Że jak na przykład jedziesz w mieście i jest ograniczenie 50, to samochód więcej nie pojedzie.
Co kurwa?
I to będzie ten obowiązkowy jakby ten, no. Obowiązkowy, co obowiązkowe? Wyposażenie samochodu.
Ale gówno.
To co, po Burego, czy idziemy generator robić?
Dobra, to ja pójdę po burek.
A ja idę generator robić.
Dobra, idzie tam.
Jest za mną. Za mną jest Pit.
O, widzę, widzę.
Poszedł do was? Chyba odpuścił ten generator.
Chyba za burę.
Tak, tak.
No.
Teraz jest szansa, żebym ja trochę go porobił.
Idzie, idzie tu.
No, możesz go robić. O kurwa.
No jeszcze dużo zostało.
No i mnie jebnie.
Drugi raz, tak, Bury?
Ja pierdolę. Ta. Ale nie, nie podniósł mnie, poszedł szukać.
Nie! Ty kurwo.
Jak cię jebnie Pit, to ja biegnę po Burego w takim układzie.
A.
Ty się tam, Bury, podnoś.
Mierciar to... No, jeszcze trochę.
Jest przy generatorze, jest przy generatorze. Będzie go niszczył. Kutas jebany.
To lecz się z tego.
Jebany div.
To jest gorsze niż ten. Gdzie jest jeszcze jeden generator? Tu! Bo one są daleko od siebie. To ja będę robić ten, a wy ty kąty możesz tamten robić.
Ja cały czas się będę tym zajmował, teraz tutaj czekam. Bo on się cały czas tu kręci. Cały czas się tu kręci. Teraz dopiero idzie dalej.
Nie, to Bury uciekaj, bo to jest...
Teraz idzie, poszedł tamtą stronę.
O.
Wracam do tego generatora. Ponad połowa jest zrobiona tutaj. Kurwa. Wraca się do mnie, wraca się do mnie, wraca się do mnie.
Idzie do ciebie.
Dobra, Bury, chodź, robimy w dół.
A mać. Niszczy generator. I idzie za mną.
Mhm.
Widzi mnie. Odpuścił. Odpuścił mi.
Mhm. Bury, ja za ciebie pita przyjmę. Uciekaj, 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 uciekaj.
Idzie.
Niszczy. Niszczy nasz.
Okej. Widzę, że on tam się jeszcze kręci.
No i goni. No skąd on wiedział? Kurwa no.
Bo to widać, Bury. No i <laughs> czemu się tak chujowo ustawił? Jebany debil.
Mam 3/4.
Rób tam, rób.
Tak. Nie, rób, rób, rób.
Chyba pójdzie do mnie, tak czy nie? No teraz ma trochę dużo zadań do zrobienia, nie? Musi ciebie pilnować.
O.
Chyba zdążę.
Idzie do ciebie.
Poszedł do ciebie, Kondi.
Ale zdążę. Zrobię, zrobię.
I stój, Bury, stój. O kurwa, nie da.
Za mną poszedł.
Dobra. Musisz go przyjąć na siebie.
Nie otworzę bramy. Nie otworzę bramy, bo tutaj jest jedna brama.
Dobra, koło nas po prawej jest Pit.
No, to wiem. Tu gdzie, tu mnie widzisz, nie? To tu obok nas jest.
Ale kurwa, on szybko zapierdala.
Bury, ulecz mnie.
O! A, przepraszam. Cię jebnął przecież.
On się wkurwił chyba na mnie.
Okres chyba masz. Coś ci ścipy cieknie.
I idź otwieraj bramę.
Leżę.
Chujnia. Nie zdążę do ciebie dobiec. Bury otwieraj tam cały czas. Ale nie na maksa.
Ale całkowicie? Nie na maksa.
O kurwa, to jest Hulk. <laughs>
<laughs> Surprise!
O kurwa, przypał.
A.
Właśnie.
Kapeczka blokuje.
To idź go ściągaj.
Gonicie?
Wiszę se, wiszę se.
To. Goni mnie cały czas. Ściągaj go.
Tak. Dobra, idę, idę, już jestem blisko.
Nie lecz mnie nawet. Albo lecz, póki goni tego, to...
Chodź za mną, chodź za mną.
Dobra.
Idę do bramy.
Przy bramie, na wprost.
Idę do bramy, otwierać jak możecie.
Już.
To będziesz Bury chyba szybciej przy tym przerywaj. Dobra.
Bury i hita przyjmuj za wszystkich. Idź jako ostatni.
Biegaj, biegaj, biegaj.
Dobra. Dobra, ale spierdalamy. No nie było lekko.
Ale współpraca!
Rzekłbym nawet, że było dość tak, no trudno, no. <laughs> To nie był łatwy i przyjemny mecz. Tylko znowu Kamil się nie nagrał i on na pewno jest wkurwiony.
No co ty, ja na 6 spacji 6 zjebałem, więc...